Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. My dzisiaj gościmy pana Andrzeja Panfila. Dzień dobry, panie Andrzeju.
Dzień dobry, dzień dobry.
Poproszę, żeby pan nam opowiedział i naszym słuchaczom, oglądaczom, co takiego pan robi, co pan wcześniej robił, czym pan się zajmuje.
Po skończeniu studiów wychowania fizycznego otworzyłem jedną z pierwszych siłowni w Szczecinie.
Mhm.
Była taka pierwsza, można powiedzieć, komercyjna, była to 28 lat temu i prowadziłem ją przez 25 lat.
Mhm.
Cały czas były to działalność związana z sportem, z poprawą kondycji fizycznej, z dbaniem o siebie, z dbaniem o swoją sylwetkę, o nasze, że tak powiem, status quo naszego życia od strony fizycznej.
Mhm.
Potem otworzyłem sklep z suplementami diety, który też był związany tematycznie i to robię do dnia dzisiejszego.
No właśnie, nadal cały czas tutaj siłownia, tutaj sklep dla sportowców, czy też tego typu rzeczy. Pan wspomniał wcześniej, w naszej wcześniejszej rozmowie o tym, że pan też czynnie uprawiał sport i pewnie nadal zostaje.
No tak jak otworzyłem działalność, otworzyłem siłownię, dlatego że sam się zainteresowałem, a to były lata 90., więc jeszcze tutaj w Szczecinie nie było takich miejsc.
Mhm.
Więc ja, mały, szczupły chłopiec, który chciał być większy jak większość mężczyzn, tak zaczynało ćwiczyć, po prostu musiałem otworzyć, czy postanowiłem otworzyć komercyjną siłownię.
No tak.
Więc tak to się zaczęło. Natomiast cały czas ćwiczę, już mija 40 lat, kiedy dźwigam mniejsze lub większe ciężarki.
Mhm.
Myślę, że każdy w Szczecinie odwiedził chociaż raz siłownię Buldik, albo każdy o niej słyszał, bo jednak to zamierzchła przeszłość, ale także no, tradycja.
Okej, pewnie.
Więc tak to wyglądało.
Mhm. Pewnie, panie Andrzeju, wspomniał Pan tutaj o tym, że dba Pan od wielu lat o zdrowie fizyczne, a my w związku z naszą kampanią Mężczyźni dla mężczyzn skierowaną jakby w związku z opieką psychiczną, psychiatryczną, psychologiczną dotyczącą mężczyzn.
Mhm.
Proszę mi powiedzieć, jak Pan myśli o tym, czy ten temat nadal powinien zostawać tabu, że mężczyźni nie potrzebują, nawet mężczyźni sportowcy, mężczyźni uprawiający sport, czy oni nie potrzebują takiej opieki psychologicznej?
Znaczy, no, oczywiście każdy zna powiedzenie w zdrowym ciele zdrowy duch.
Zgadza się.
Natomiast no, ja tego też uczono mnie na studiach wychowania fizycznego, natomiast no, myślę, że to jednak nie wystarczy.
Mhm.
Nie w każdym zdrowym ciele jest zdrowy duch i odwrotnie także. Natomiast no, trzeba sobie jasno powiedzieć, że aktywność fizyczna to jednak są endorfiny, to jednak jest sposób na odreagowanie się, to jednak jest sposób na poprawę swojego stanu zdrowia psychicznego.
Mhm.
Szczególnie mam tu w tej chwili, po wielu latach przebywania w zamkniętych pomieszczeniach, uważam, że no, wyższość jednak jest przebywanie na świeżym powietrzu, czyli słońce, czyli światło, nie uciekania do pomieszczeń, do mroków.
Mhm. Dokładnie.
I no, natomiast zdecydowanie aktywność fizyczna też pozwala nam odreagować, zresetować coś, co nas gnębi.
Mhm.
No są to po prostu te endorfiny, tak? Natomiast jeżeli ktoś no, Potrzebuje pomocy, to absolutnie nie powinien uciekać albo blokować się na taką możliwość skorzystania z profesjonalnej po prostu pomocy psychologicznej.
Mhm.
Też miałem taki epizod w swoim życiu, też z takiej pomocy korzystałem.
Mhm.
Było to miejsce, było to czas, więc zresztą wielu ludzi, nawet jak rozmawiam z klientami, to bardzo wielu też szuka takich miejsc, potrzebuje, no bo nie z każdym problemem albo z wieloma nie potrafimy sobie poradzić sami.
No właśnie. Mhm. Świetnie. I tak jak właśnie, moi drodzy, powiedział Pan Andrzej, w zdrowym ciele zdrowy duch, dbajmy o zdrowie fizyczne, dbajmy też o nasze zdrowie psychologiczne, w związku z czym, w związku z naszą kampanią mówiącą o tym mężczyźni dla mężczyzn, dbajmy, sprawdzajmy, rozmawiajmy. Dziękujemy bardzo, Panie Andrzeju.
Dziękuję bardzo. Zdrowia życzę oczywiście.